Siemanko, siemanko.
Cześć, cześć, witam serdecznie.
Adamie, jak ci się dzisiaj grało? Jak ty dzisiaj się czułeś na scenie?
Bardzo fajnie, ja strasznie w ogóle lubię grać w Poznaniu. Z podobną ekipą gramy tutaj drugi raz, bo ostatnio graliśmy w klubie u Bazyla, też z Netherless, też z Heresy the Night i jeszcze tam w line-upie było Violent Dancer. Kurczę, no fajnie, nie? Zawsze, zawsze są jakieś potknięcia, zawsze, ale vibe był ekstra, naprawdę.
Jakie macie wy dalsze plany? Bo Kuba mieszka w Warszawie, ty mieszkasz w Poznaniu, a zespół ze Szczecina.
Tak jest, no trochę się rozjechaliśmy. No i generalnie teraz już 2 lata pracujemy nad epką, która w końcu teraz wyjdzie do wakacji, jest jakieś tam założenie.
Jak ci się podobała Synapsa?
Synapsa Kozak, pierwszy raz widziałem ich. Kosa, to bardzo takie meshugowe granie, w moim stylu mocno. Mimo tego, że Second Sun może nie aż tak ekstremalnie, ale bardzo, bardzo fajne, naprawdę.
Heresi jeszcze powiedz mi, jak ci się podobali.
Dużo ludzi było, wszyscy wajbowali, wszyscy napierdalali, także fajnie. Widziałem też po Marcinie, że też się strasznie dobrze bawi. Jako experience super, muzycznie ciężko mi powiedzieć, bo oni zawsze raczej grają zajebiście, ale jako experience chyba najfajniejszy koncert.
Jaki featuring chciałbyś z polskiej sceny kiedyś? Kogo byś chciał zaprosić, jakbyś miał w chuj hajsu? Kogo byś chciał zaprosić do Second Sun na featuring?
To jest dobre pytanie, mam trzy odpowiedzi. Jedna to jest Słoń, który wiem, że się jara, tak, z Poznania jara się taką muzyką.
Który wydaje Testera Gier.
Tak, wydaje Testera Gier oczywiście w Brain Dead Familia. Pozdrawiam w ogóle Stafara i chłopaków z Testera Gier, dobre ziomy moje. Antek Olek, Tony Yoru, były wokalista Mentally Blind, jeden z najlepszych głosów w Polsce i Ewelina Lisowska. Dlatego, że Ewelina Lisowska, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, Ewelina Lisowska kiedyś grała metalcore'y i ma nawet taki zespół, miała kiedyś taki zespół, który się nazywał Nurf i normalnie są w internecie jeszcze jakieś jej covery, As I Lay Dying normalnie jak drze się i tak dalej, także ona jest OG tutaj, jeżeli chodzi o tą muzę.
Ciekawostka. A powiedz mi, jeżeli ty miałbyś zagrać gdzieś na featuringu, bo komuś by się połamała noga, ręka, wiosło, straciłby głos, nie wiem, założyłbyś maskę w Slipknocie?
O kurde, pewnie, totalnie.
Czy pomalowałbyś twarz w Kiss?
W Kiss może nie, chyba nie mój klimat, ale z drugiej strony podejrzewam, że to by mi ustawiło do końca życia, więc chyba.
A to powiedz mi, z kim najbardziej byś chciał zagrać?
Naszym takim ulubionym zespołem w Second Sun generalnie i największą inspiracją jest zespół Periferii. Wszyscy słuchamy bardzo dużo i to był główna motywacja w ogóle, że zacząć Second Sun i zacząć pisać taką muzykę, jaką robię. Więc Periferii to jest największe marzenie moje.
Jaki spektakularny cover z polskiej sceny byście mogli zrobić?
Ja bym się chętnie tutaj do chłopaków moich serdecznych przyjaciół z Violent Dancer, chętnie bym się wymienił i my możemy zrobić cover Vanitas, a wy możecie zagrać cover Grounds i możemy się tak wymienić kiedyś. To jest takie moje marzenie małe.
No i zdrowo, fajnie, ale taki powiedz mi jakiś na przykład taki Zenek.
O nie, to chyba aż tak nie. Ja bym, nie, to gdybym miał skowerować coś
Spektakularnie.
na metalcore'owo, to ja bym chętnie skowerował Young Leosia, Bacardi ze szklanki. Young Leosia jest ze Szczecina w ogóle, także też OG. Leosiu, dawaj na fita na Second Sun. Serio mówię.
Dobra, dzięki wielkie. Dziękuję bardzo.